Dzisiaj na debacie w sprawie rolnictwa mówiliśmy o tym, że z tego projektu, czy z pomysłu, czy z tych przedstawianych tematów wypadł, nie ma go tematu polskiego rolnictwa. Myślę, że byłoby dobrze, gdyby pan jeszcze w krótkim już wystąpieniu niestety powiedział o tym, jakie są pańskie priorytety, jak pan by chciał wpłynąć na agendę polskiej prezydencji.
To oczywiście polityka wschodnia, jakaś nowa formuła polityki wschodniej Unii Europejskiej. W tej chwili są te dwie formuły. Ta nowa polityka dla modernizacji wobec Rosji, no i ta polsko-szwedzka formuła, mało zresztą, że tak powiem, w tej chwili realizowana i mająca bardzo niewielkie zaplecze finansowe. To jest pierwsza sprawa. Znów to nie jest hierarchia. To bezpieczeństwo energetyczne to jest druga sprawa. Solidarność energetyczna Unii Europejskiej, postulat ciągle nierealizowany. Rurociąg Północny jest tego znakomitym przykładem. I wreszcie, proszę Państwa, sprawa polityki rolnej jest naszym priorytetem i w ogóle polityki wsparcia dla tych, którzy mają gonić, czyli między innymi dla Polski. Ale polityka rolna jest najbardziej kwestionowana. W związku z tym musimy twardo postawić sprawę, że od następnej perspektywy budżetowej, czyli od następnego budżetu, polscy rolnicy muszą dostawać dokładnie tyle samo, co niemieccy czy francuscy. Dlaczego mówię dokładnie? Bo są już różne pomysły i my je słyszymy, żeby powiedzieć tak, no oczywiście reguły mają być takie same dla wszystkich, tylko jak się zobaczy, jak te reguły działają, to może z nich wynikać, że my dostaniemy nie więcej, tylko mniej nawet niż w tej chwili. Bo na przykład jest taka reguła, dobrze koszty pracy. Przy czym te koszty pracy są jeszcze do tego przeliczane nie wedle realnej wartości euro, tylko według wartości wymiennej, a wiadomo, że wartości, relacje między walutami a rzeczywista wartość pieniądza to są dwie zupełnie inne sprawy. Ale w ogóle my po prostu musimy takie żądania odrzucić. 360 euro na hektar dostają oni, 360 euro na hektar mają dostawać polscy rolnicy. I to jest święty obowiązek wszystkich polskich polityków, niezależnie od partii, to popierać. Bo bardzo mylił się między innymi Leszek Balcerowicz, ale i wielu innych, nie twierdzę, że tylko on, który mówił, że te pieniądze, które pójdą na wieś, to będą pieniądze z punktu widzenia rozwoju jałowe.
Otóż nie, proszę Państwa. Te pieniądze okazały się dla polskiej wsi czynnikiem naprawdę bardzo szybkiego rozwoju, postępu, wzrostu oświaty. Polski rolnik, także ten biedny, ten z paroma hektarami, okazał się po prostu mądrym człowiekiem. Mądrym człowiekiem, który inwestuje w dzieci, wysyła je dzięki temu do szkoły, dzięki temu, że ma już na bilet na autobus i to buduje polską przyszłość, bo proszę pamiętać, większość polskich dzieci ciągle rodzi się na wsi. I musimy o tym pamiętać i to jest, można powiedzieć, priorytet nad priorytetami. Musimy o to walczyć jak lwy, albo nie wiem, albo jak smoki. Dziękuję.
Proszę Państwa, czas jest nieubłagany, mamy obowiązki sztabowe, musimy się zameldować za chwilę do szefowej sztabu. Tak więc bardzo dzisiaj dziękujemy. Przede wszystkim dziękujemy panu profesorowi za wsparcie naszej debaty i tej, i tej debaty o edukacji. Dziękujemy panu premierowi Kaczyńskiemu, że zechciał podsumować to i zapraszamy państwa na jutro na godzinę 17, jutro o polskiej armii, a pojutrze o propozycji dla młodych i o udziale młodych w polityce. Zapraszamy serdecznie.